Cześć, witajcie, dzisiaj wybierzemy najlepszego przeciwnika ninja. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo dzisiaj dobijamy do dwudziestu dziewięciu tysięcy czterystu subskrypcji. Ponad tydzień temu opublikowałem post w zakładce społeczność i poprosiłem, aby każdy z was podał trzech najlepszych przeciwników ninja. Niektórzy podawali po więcej antagonistów niż trzech. Ostatecznie otrzymałem od was grubo ponad tysiąc głosów. Pierwotnie próbowałem przeliczyć, ile na każdego złoczyńcę oddaliście głosów. To była żmudna praca, dlatego podam dokładną liczbę komentarzy za pierwsze trzy miejsca, a pozostałe będę zaokrąglał, bo też musimy brać pod uwagę, że jednak co jakiś czas nadal pojawiają się nowe komentarze z waszymi głosami. Miejsce dziesiąte zajmuje Unagami. Prawdę mówiąc, jakoś mnie to nie zaskoczyło, bardziej zdziwił mnie fakt, że w ogóle tutaj się pojawił, ale widziałem, że jednak trochę się przewijał w tej sekcji komentarzy. Generalnie sezon dwunasty był bardzo dobrym sezonem, jednym z lepszych tego nowego Ninjago, które możemy oglądać od roku dwa tysiące dziewiętnastego. Lecz sam Unagami nie był z pewnością najlepszym antagonistą, bo jego motywacje nie były jakieś wyrafinowane, ale zdecydowanie obronił się w trakcie finału dwunastego sezonu swoją przemianą. Ogólnie wzruszyłem się w trakcie finału Prime Empire, bo naprawdę zostało fajnie napisane, na Unagamiego oddaliście około dziesięć głosów. Również rzadko w sekcji komentarzy pojawiał się Acronix i Crux, ale mimo wszystko zasłużyli w pewnym sensie, aby pojawić się w tym zestawieniu, przede wszystkim z uwagi na fakt, że mieliśmy niby podobnych do siebie przeciwników, ale jednak się różnili. Ponieważ Crux był takim trochę oldschoolowym przeciwnikiem, natomiast Acronix bardzo lubił technologię. Też fajnym aspektem była zagadka, która powstała w trakcie finału siódmego sezonu Ninjago, czyli co się podziało właśnie z Władcami Czasu. Niby otrzymaliśmy w zeszłym roku short z ich udziałem, ale i tak za wiele nie wyjaśnił. Na Władców Czasu oddaliście około dwudziestu głosów. Nie sądziłem, że będzie taki mały odzew z waszej strony w stosunku do Mrocznego Władcy, bo naprawdę dokładnie zapoznałem się z waszymi komentarzami i tej postaci mi zabrakło. W każdym razie bardzo cenię Mrocznego Władcę za trzeci sezon, bo podobał mi się ten klimat walki z wirtualnym zagrożeniem, a finał był już naprawdę mocny i ta walka Zejna z Mrocznym Władcą coś pięknego. Na Mrocznego Władcę oddaliście również w okolicach dwudziestu głosów. Gina w tym materiale zdecydowanie nie mogło zabraknąć. Nadakhan to mocny antagonista, ale przede wszystkim bardzo przebiegły, o czym świadczy wygrana partia w szachach z Zejnem, który jest jednak nindroidem i mogłoby się wydawać, że nie da się go pokonać, a tu takie zaskoczenie. Też w Nadakhanie podobało mi się to, że chciał pomścić Ninjago, więc to jest zawsze jakaś odrobinę lepsza motywacja niż tylko marzenie o zniszczeniu całego Ninjago. Na Nadakhana oddaliście około czterdziestu głosów. Coś czułem, że Kalamar znajdzie się właśnie w połowie tego zestawienia. Oddaliście na niego plus minus pięćdziesiąt głosów. Moim zdaniem był to bardzo dobry antagonista, który również był bardzo przebiegły, ponieważ na początku potrafił umiejętnie manipulować swoim przyszywanym bratem. W sumie to prawie osiągnął swój cel, a to się jednak mało komu udaje w Ninjago, więc to też jest taki kolejny plusik dla niego. Miejsce piąte zajmuje Chen. Szczerze, myślałem, że będzie trochę niżej, ale około sześćdziesiąt osób oddało właśnie głos na Króla Klusek, który właśnie urzekł mnie faktem, że miał dwie twarze. Pierwsza twarz to niby zwyczajny gość słynący z klusek, ciastek z wróżbami i tym podobne, a jego druga twarz pokazała, że jest nieobliczalnym kultystą, który za wszelką cenę chce się przeobrazić w anakondowca. Harumi prawie udało się wejść do wielkiej trójki, ale jednak trochę zabrakło, zgromadziła blisko siedemdziesiąt głosów. Znowu tutaj mamy książkowy przykład przebiegłości, a zarazem opanowania intrygi do perfekcji. Generalnie cały ósmy sezon dobrze został rozegrany, bo z jednej strony mamy Harumi, a z drugiej synowie Garmadona mówią o jakiejś ciszy. Oczywiście po czasie wszystko wyszło na jaw, a ten swój gniew, jaki przelała na Lloyda, no coś niesamowitego. Miejsce trzecie zajmuje Moro i tu było blisko sto głosów na niego. Dla dużej części osób przeciwnik idealny, niespełniony mistrz wiatru, który pragnął zostać zielonym ninja. Coś jak Kai, tylko że Kai w ostatniej chwili z tej żądzy pragnienia się otrząsnął. Mimo wszystko bardzo fajnym zagraniem ze strony twórców było wprowadzenie byłego ucznia mistrza Wu, dzięki czemu mogliśmy trochę więcej dowiedzieć się o przeszłości naszego poczciwego mistrza Wu. Ostatecznie i tak bardzo pozytywnie zakończył się sezon piąty. Miejsce drugie zajmuje Garmadon, który zdobył plus minus sto dwadzieścia siedem głosów i to jest dla mnie ogromne zaskoczenie, że nie zajął pierwszego miejsca. Wydaje mi się, że każdy z was wie, kto to jest Garmadon i dlaczego jest tak wysoko w tym zestawieniu. W końcu to on był pierwszym i mówi się, że najlepszym antagonistą z serii Lego Ninjago. Ja osobiście się z tym zgadzam, bo wszystko było fajnie wyważone, przynajmniej w tych pierwszych sezonach. Mam na myśli, że nawet jak był zły, to wiedział, kim jest jego syn i że będzie musiał stoczyć z nim ostateczny pojedynek. Natomiast ten nowy Garmadon to jednak nie to samo. Kiedyś to było. Uwaga! Miejsce pierwsze zajmuje Pythor, na którego oddaliście około sto czterdzieści dziewięć głosów. Szczerze zakładałem, że znajdzie się w pierwszej trójce, ale raczej nieco niżej niż na pierwszym miejscu. Oczywiście Pythor to kolejny bardzo sympatyczny antagonista, w szczególności na początku w stosunku do Lloyda. Cieszę się, że po tym jak go połknął pożeracz światów, to nie odszedł na zawsze, a powrócił w trzecim sezonie i kolejnym fajnym aspektem było wyrównywanie rachunków z Lloydem w odcinku specjalnym Day of Departed, po czym Pythor zniknął. Oczywiście pozostałe głosy oddaliście na inne postacie. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. Starałem się przeprowadzić ten film na zasadzie krótko, zwięźle i na temat. Dajcie znać w sekcji komentarzy, co myślicie o tym zestawieniu i kto waszym zdaniem jest najlepszym przeciwnikiem ninja. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy dziesięć. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się, cześć!